Witam serdecznie słuchaczy. Świat jest pełen niesamowitych miejsc, które często bywają udekorowane genialnymi oraz zadziwiającymi historiami, które niejednokrotnie potrafią zaskakiwać. Wiele z nich dociera do nas, dzięki czemu mamy przyjemność zaznajomić się z nimi. Lecz pomimo stałego dostępu do internetu i przebieraniu w ogromnej ilości tego typu informacji, wciąż trafiamy na mało znane, zaskakujące, intrygujące, a czasem zagadkowe ciekawostki tego świata. Mam przyjemność zaprosić Was do wysłuchania pięciu z nich, mam nadzieję właśnie takich jeszcze Wam nieznanych faktów. Zaczynamy. Czy wiedzieliście, że Arabia Saudyjska jest jedynym krajem na świecie, w którym nie ma rzek? Kolejną ciekawostką może być dla Was to, że obraz Mona Lisa przez kilka lat wisiał w sypialni Napoleona Bonaparte. Ciekaw jestem, czy ktoś z Was miał możliwość usłyszeć tego typu informacji. Teraz coś na temat kreskówek. W większości Wam doskonale znana japońska anima Pokemon. Natomiast ciekaw jestem, czy wiedzieliście, iż występujące w nim dwie postacie, Hitmonlee i Hitmonchan, zostały nazwane na cześć Bruce'a Lee i Jackie Chana. Czwartą ciekawostką, którą Wam chciałbym przedstawić, jest to, iż w wysokogórskich lasach Nepalu występują gigantyczne pszczoły. Ich długość może wynosić do 2,5 cm. Dodatkową ciekawostką jest to, że pszczoły te wytwarzają specjalny miód, który może powodować halucynacje. Mieszkający w tej części Himalajów Gurungowie zbierają właśnie ten miód i wykorzystują go do własnych celów. I na zakończenie dzisiejszego odcinka cięcie papierem jest bardziej bolesne niż zwykłe cięcie. A związane jest to z tym, ponieważ rana taka zazwyczaj nie krwawi, więc zakończenia nerwowe pozostają otwarte, co powoduje, że dostaje się tam powietrze, a podrażnia to właśnie te nerwy. I stąd jest ból znacznie mocniejszy. Ciekaw jestem, które z tych pięciu ciekawostek było już Wam znanych. Zapraszam do komentowania. Pozdrawiam.